Hej, witam wszystkich imperialistów, tutaj Lukas w kolejnym odcinku naszym faszytystycznym i przeimperialistycznym Kongo Origin Berlin. W Berlinie się to odpaliło. Jakim cudem w Berlinie się to odpaliło? No ale tak czy siak mamy dość sporo tych manufaktur, no troszeczkę, więc niech mi się to też również nabija, rozprzestrzenia. We have lost 55 dni? Jakaś kolejna walona rewolta. No nic na to nie poradzę, trzeba będzie to potem oczywiście się tym zająć. Dobra, podzielmy to wojsko, żeby tu nie tracić manpowera bez sensu. Kurka, jeszcze mnie zaatakują na tej fortecy. Dobra, forteca zdobyta. Tylko teraz tak. Niech ci tam staną sobie, a ja pójdę tu ich zaatakować, tych Brytoli. I potem po kolei może pociśniemy. Co on robi? Ja się pytam, co jest z moim wojskiem nie tak? That's good, that's good, that's good. No uciekaj, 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 no wygraj to! Jest wygrana, ale już nie ucieknę przed kolejną bitwą. Nie mam szans, nie? No jest trudno. Od razu im każmy tutaj lecieć. Tu to doślimy. To też tutaj doślimy. Dobra, myślę, że tę armię tutaj damy za nasz wall. Okej, bitwa przegrana, no ale miała być przegrana. Nie było szans na wygraną tej bitwy. Technologia, no będziemy potrzebowali trochę tych punktów administracyjnych zgodnie z planem. A okej, dobrze. Się wycofali. Bardzo mnie to cieszy. Niech mi się tu... Jaki looming disaster mamy? Boże, traderów. Będę musiał im gdzieś zaraz ziemię zabrać. Tutaj zaatakujemy za chwilę. Tą fortecę tutaj ogarniemy. No bo jak umarł, to niech umarł. No chyba, że to jest wojskowy, to źle, bo miał moją dyscyplinę. No to z tych dwóch to ja wolę Land Maintenance Modifier na ten moment. No tak to zróbmy. Szkoda, pozbawiliśmy się właśnie dyscypliny. Ok, jest wygrana. Chodźmy tutaj. Teraz wyczyścić tych buntowników, zanim mi posiłki nie dojdą. Nie zwiększajmy dochodów. Podzielmy tutaj na wszelki wypadek.
No i co, naprawione? Co to jest? 18, no raczej nie mam szans tutaj ich przechwycić. 17, 58. Może będziemy. Tylko weźmy jakiegoś admirała. Weźmy admirała, a nuż się przyda. Może coś im zrobimy złego. Chociaż to jest Brytole, to oni mają duże. No mają 28% szans, no weźcie to potopcie, no bez przesady. 20... Nie, czy to jest moje 28% szans? Nie, to jestem ja, to są oni. Oni mają 28, a ja mam po setce każdy. Są fregaty. Czemu to nie tonie, ja się pytam. Jeszcze ja mam admirała, oni nie. Gdzie tu równość? Oni stopcie mi tą flotę. Straciłem 5,21. Oni dwa okręty. To jest żal. Zapamiętajcie, Kongonijczycy nie potrafią pływać. Dobra, wiecie co zrobimy? To ty idziesz w odstawkę Wargoleon. Nie ma sensu cię posiadać. Ty sobie zostań. I tak już z twoich usług więcej korzystać nie będę. Okej, tu mam, to zredukujmy. Tunizjan. Dużo mi to kosztuje? 51, szkoda, że aż tyle. <clears throat> Okej, tu ich zaatakujemy. Queen, a new censor appears. Ten i zmniejszy mi się National Unrest. Ale stracimy Legitimacy i Prestige. To ja tak nie chcę. Dobra, tutaj cały ten obszar osmański jest zdobyty. Od Chagatajów nie wziąłem przejścia, więc Ming mi nie bierze udziału w jakże tej szacownej wojnie. Dziękuję. Ming, rusz dupę. Dziękuję. Jeszcze jakby Ming tam poszedł, byłoby wyjebiście, bo mógłbym ich po prostu atakować z dwóch stron. Znaczy z trzech stron byliby atakowani. Na razie byli z dwóch stron jakby atakowani przez pewien czas. No się ta wojna z Chagatajami skończyła. Ale wejdźmy tu. Czekajcie, oni mi tu weszli? To, nie, to jednak nie wejdźmy tu. Musimy mieć od samego początku przewagę. Co za typy, naprawdę? Dobrze. Tak to miało wyglądać. No moje defensywy się pięknie spisują, powiem tutaj wam szczerze. Ale z tą fortecę też zajmiemy. Znaczy zaatakujemy.
Dobra, kolejna wygrana. Chodźmy, to zdobędziemy. Oni tam Kairus cały czas nie odbili. Burgersami się kiedyś tam zajmiemy. Hard treatment zróbmy jeden raz. Też zróbmy. Boże, 2 punkty dopiero, co za żal. Dobra, gdzieś ktoś tutaj mi wylądował? Nie. Tutaj nie. Tutaj mamy. No nie, odbili swoją stolicę. Co za typy złe. A tutaj zostaną też zniszczeni. Dobrze, dobrze. Niszczcie ich. Niech tutaj Austriacy idą. Ale że Austriacy chyba bez celu sobie odbiją tą wyspę. Okej, podzielmy się na mniejsze siły. Żeby mi się wojsko... O, to nie jest do końca dobry pomysł, żeby się dzielić na mniejsze siły. Czekajcie. Tu zaatakujmy. Tu ich O! Chociaż mam river crossing, ale... No nie mówcie, że to przegram przez to wszystko. Spore straty mamy. Myślałem, że to oni tu więcej zapłacą, a to jednak ja więcej zapłacę za tą bitwę. Jeszcze generała straciłem. Dobra, cofnijmy się na moje terytoria. To raczej nic tu nie zdobędę. No muszę oprzeć się tu na sojusznikach, że dadzą sobie radę. Tam z góry. No przewagę niby mamy. No Kongo ja mam low, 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 oni medium. Tu mamy 38% war score'a. I tylko tyle? Czyli musiałbym dosłownie wszystko okupować. No chyba, że pozbawię ich kolonii Brytyjczyków. To może nie byłoby takie złe. Musiałbym mieć fortecę w regionie. Kolonie to są więcej statków. Mógłbym mieć tutaj tę ziemię. Nie wiem, zaraz zobaczymy. Trzeba będzie się No, muszę przeorganizować sobie wojsko. Więc chwila, moment. W sumie nie muszę aż tak daleko się przecież wycofywać.
Raz, dwa. Niech mi się odnowi i przeorganizujemy. O, tutaj zaraz Konstantynopol znowu padnie. Tu, o tak, Ming przyszedł. Jakie to jest piękne. Ile wojna już trwa? 6 lat. No to trzeba będzie niedługo pisować to wszystko. Oni już są już na medium. Osmani są na low. No niestety, to nie jest jeszcze ta wojna. To nie jest ta wojna jeszcze, którą miałbym doprowadzić do upadku Osmana. 532, no, będę potrzebował do czegoś innego. Mamy 42%. No to jest dobry, dobry moment, żeby się zastanowić, co ja bym od nich chciał. Co przynosi tak naprawdę Brytyjczykom największe dochody? Trafis duży mają, trade'u mają dużo. Trafis też dość sporo, czyli kolonie jednak dają im pieniądze. Nie mogę powiedzieć, że nie dają im pieniędzy. Więc musiałbym zażądać od nich kolonii. Żeby mieć od nich kolonię, to musiałbym pewnie zdobyć... No, Karaiby są znaczącymi koloniami. Na szczęście. Czy je kiedyś utrzymam, to ja nie wiem. Zobaczmy, czy w tej okolicy mają jakieś wysepki. Clear offer. Nie, tu jeszcze nic nie kolonizują. Więc może tą wyspę mogę zażądać, tak. No i się zastanawiam, czy może Argentyny nie zażądać sobie, tylko że w Argentynie mają fortecę, więc tu bym musiał... Gdzieś tu muszą mieć fortecę, więc musiałbym tu przypłynąć i to zdobyć. Jeżeli bym miał brać od Brytyjczyków, albo bierzemy od Osmanów, tylko że to Etiopię bym musiał brać. Szkoda, że oni nie... A, nie, no ale powinni móc przejść dalej, przecież zdobyli fortecę, powinno być przejście. Albo i nie. To czekajcie, czy to by oznaczało, że ja bym potrzebował przejścia przez Gazikumt? I pójdą? Niestety nie. No dobra, ale od tej strony leci Ming. To niech leci. My zaraz od tej strony dalej uderzymy. Milan 72% na blokadach portów ma, to jest złe. A to jest ciekawe, czyli też Lost? Czekajcie, z Osmanami? Co, Kair straciłem, czy coś innego? Nie wiem. Więc tutaj Milan może nam się za chwilę wysypać z tej wojny. Na moje nieszczęście.
Się zastanawiam naprawdę mocno. Dobra, w takim razie tu zostawmy to w ten sposób, was weźmiemy. Protect Trade. Malaka, no. No to za dużo tracę na tym, że tam nie ma trade'u. Niestety. 84. Ok, jest low. Osmani już są w pokoju. Znaczy tak, od Osmana jakbym miał brać osobnego peace deala może, nie wiem. Czy lepiej tak, ale to wtedy od Brytoli bym brał hajsy. To mam 3000 hajsu, więc wszystko bym mógł spłacić. War Repsy to jest must have dla mnie w tym momencie od Osmana. Się zastanawiam, gdzie dalej im co zabrać. No dużo im nie zabiorę. Na pewno nie tą linię brzegową. Bo to byłoby głupie. No dużo im nie zabiorę. Musiałaby być bezpośrednia wojna z Osmanami. Chyba że Austria coś tu ma od Osmana. I za punkty mógł mieć 10. No trzeba, to bo już tak, z Mingiem mam, więc mógłbym dać może coś Austrii. I chyba tak zrobię, wiecie? To będzie chyba najrozsądniejsze. Nie z tobą. Diplomacy, Sue for Peace. Clear offer, teraz tak. War Repsy. I ziemię Austrii. Ale a czemu nie mam z Austrią pozytywnych relacji, przez to, że im przekazuję prowincję? Dalmatię. Czy powinienem mieć możliwość? No to inaczej, no to finansowo ich zgwałćmy. No co ja mam zrobić innego? Ile dostanę ja z tej kasy? Ja 756 dostanę. No ale 3000 Osmana myślę, że zaboli, nie? No jedna prowincja dalej to i tak mnie nie ratuje. Więc tyle byśmy zrobili sobie z Osmanem. Łak, jakie straty, straszne. I coś trzeba z WB wymyślić za chwilę. Ale z WB to myślę, że też pójdzie hajs i tyle. Ewentualnie gdzieś tam zaraz kolonię sobie zażądamy. Okej. Tą wysepkę na pewno. War Repsy.
No jak widzicie, dość dużo nie mogę zarządzać, więc to nie ma sensu. A Karaibów chyba też nie ma sensu. Bo i tak za bardzo bym z nich nie korzystał. Chociaż może mam sens pod czymś innym, pod innym kątem. Żeby zdobyć jedną wyspę od nich na Karaibach, mógłbym wtedy tutaj to piracić. Wkurzałbym Portugalię, Francję i ten, czyli wszystkie kraje, które mam, szczerze mówiąc, w szerokim poważaniu. Więc tak zróbmy. Weźmy jedną wysepkę. Karaiby są dochodowe, więc... Okej. Karaiby są dochodowe. To by ich bolało, jakbym tutaj piracił. Zbudujemy tutaj naszą flotę, tylko poświęconą piraceniu. Również. Ej! Ale ja będę moją handlówkę, to ja mogę zrobić tutaj bardzo dużą handlówkę. Raz, dwa, trzy. Dobra, pobudujmy na razie tyle. Myślę, że moje przychody i tak zostaną tak zwiększone, że to się opylało. Skoro Austria nas i tak nie lubi za bardzo, więc to na razie olejmy. Przejścia muszę polikwidować. To skasujmy. To skasujmy. Okej. Trudno, jakiś znowu disaster głupi. Mamy 17, więc przewoźmy powoli to wojsko. Bo jednak to nie zmienia moich planów w ataku na Pasaj, nie? Pasaj ma wojnę z Majapati. Okej. Czyli mogę wziąć sobie technologię. Wyjebiście. Trade, National Taxation na ile 10 lat to wolę nie. Jak to portugalska Australia? Co to za wybryk natury? No, trzeba to zdobyć potem. Dobra, flota moja piracka się już tutaj robi. Jesteśmy z tym disasterem. No, powoli się ładuje, więc nie ma jakiejś tragedii. Po prostu, ja. <laughs> War rep. Ej, z war repsów masz... Czemu masz tyle z war repsów? To jest przecież przekoksane. Jak 281 naturę zarabiam?
Okej. A, bo oni musieli wtedy też dostać jakieś przychody od jakichś krajów. I to dało 10% po prostu, aż tyle. No dobra, ale teraz Milan potrzebuje punktów. I wtedy byśmy po prostu zrobili atak na Osmanów i może by nas to jakoś ruszyło. Dobra, zrywamy przejścia. Cancel military access, confirm, cancel military access, confirm. Fajnie się by było, jakbyśmy mieli Rusków po swojej stronie. To już w ogóle by po Osmanie było. Ale niestety Ruski albo Brandenburgia. Masz szansę na ten sojusz z Brandenburgią? Nie. Aragonia ma hostile wobec mnie obecnie, więc też to już nie przejdzie. Dobra, mamy flotę. Diplomatic Technology jak najbardziej. Weźmy w transporty. 27 będzie, więc 10 mi wystarczy. Wreszcie to mamy, jej! I teraz tak. Yearly Absolutism. Ile jeszcze tego będziemy mieli? A Yearly Absolutism weźmiemy. Tak, mamy uniwersytet. A, jeszcze jedną tą kulturę przecież już mogę wziąć, rozwinąć. Zapomniałem o tym. Ale muszę gdzieś coś zaakceptować, cholera, żeby mieć po prostu jakiś procent kultury u mnie w kraju. Culture map. Zresztą to i tak jest kiepski motyw. Royal Marriage jak najbardziej. Improve relation. Ok. Recall. Najpierw tu. Oczywiście repay loan, niech będzie. Tak. Okej. Privateer. Karaiben. Tylko tyle? No to zaraz zobaczymy sobie to. Ktoś się wkurzył na Lukasa, bo pokazał, haha. Okej. To by się przydało autonomię zwiększyć, ale... Uuu, ładną wysypkę zdobyłem, excellent. Tylko teraz tak, Army Maintenance musi być na minimum. Rod of Corruption się zmniejsza powoli. Wykorzystajmy to, zbierzmy na przejście.
Na inny level, tak? Technologii. Excellent. Ty piracisz? Czekajcie, a są na tej misji? Nie, co to są? No, Privatier. Przecież nie Malaka. Sevilla, może Sevilla? Aleksandria. Mógłbym też Aleksandrię piracić. Czekajcie, a mogę Konstantynopol piracić? Nie mogę. Albo jestem ślepy. Kurka, trzeba było brać coś przy Konstantynopolu. Wartość trade node'a największa Malaka, Ivory Coast, Kanton, Indusu. Te są akurat takie średnie dla mnie do piracenia, bo będę wkurzał nie te osoby. Dobra, weź mi to pójdź, tak czy siak pirać. 60 mamy tych punktów Power Production, wyjebiście dzięki temu. No tak. Nie, ciebie nie znam. Dobra, gdzie ja mogę coś tu kolonizować sensownego? Myślę, że zaczniemy kolonizację Afryki. W takim razie. O, może jednak nie tu. Weźmy najpierw tu. Okej, to wyłączmy. Okej. Privateering, Hormuz, Aleksandria, Karaiby. Okej, budujemy jeszcze te 10 i Złota Flota. Raz, dwa. I te już pójdą pod handel. Te już pójdą pod handel. Nie, nie ma sensu iść na ciężkie okręty i tak tego nie wygram, nie rozegram. Dobra, to tutaj wystarczy. No teraz 50 tysięcy do Brunei i wypowiadamy tą wojnę z Brunei. Będziemy mieli wtedy to z bani wszystko. Excellent, excellent. Kolejne kolonie założone, bardzo mnie to cieszy. Co mi powinno jeszcze bardzo bardziej zwiększyć dochody. I teraz tak, na pewno Spy Network na Brunei. Na pewno Spy Network na ciebie. Z Mingiem zaraz i tak poprawimy relacje, to wtedy cofnę i wypowiemy tą wojnę dalej. U? A co to tu robi? No bo to Protectorate Malaka.
Korupcja niestety mi się zwiększyła. No dobra, może zwiększę sobie też. Też nie, bo to procentowo leci to. Czekajcie, co to jest? Navy, marynarkę, morale armii. Oczywiście, że tylko marynarkę, znaczy armię lądową, no. Jak żeby inaczej, tym bardziej dużo punktów dostanę. Wyjebiście, bardzo mi to cieszy. Ja tu muszę teraz zabrać 3,5 tysiąca. Harsh treatment. Harsh treatment. No to jest akurat za drogie. To jest transporty. To gdzieś jeszcze transporty. Zaraz wykorzystamy. Co to jest? Local unrest. Local unrest. Ok. Przewieź mi to wojsko. I się szykujemy do wojny. No bez jaj, kolejne. Dobra, podnieśmy sobie tą stabilność kilka razy. Ona plus 3 by się przydało mieć. No i dużo state'ów mogę mieć. 31, więc kolejne state'y za chwilę będziemy sobie przejmowali. W sumie jak skończę rozwijać, to przejdziemy na fokus na administracyjne punkty. Bo na razie mam fokus na militarnych. Dobra, jak my wyglądamy z uczy 167. Ok, te trzymamy punkty, nie chcę ich wydawać wcześniej. Dobra, w sumie to dzięki wam dzisiaj za oglądanie i widzimy się następnym razem. Hej, hej!